Widzowie, znowu w tej Polsce. Polskie szkolnictwo od zawsze kojarzy nam się z problemami, ze strajkami, z kryzysami. No generalnie jest źle. Szkolnictwo jest złe, szkoły są złe, nauczyciele nie mają żadnej renomy, są nienawidzeni przez część społeczeństwa. Więc teraz przyjrzymy się kilku problemom, które są w polskim szkolnictwie. Aktualnie w polskim szkolnictwie możemy wymienić kilka poważnych problemów. Jednym z nich są wakaty. Mówi się, że tych wakatów jest 14 tysięcy, mówi się, że tych wakatów jest 20 tysięcy. To zależy od tego, czy podaje je kurator, który podaje 20 tysięcy, czy podaje je minister, a to już wtedy jest tylko 14 tysięcy. Ale to wciąż jest dość dużo, zwłaszcza że jest tylu chętnych na Twitterze do wyzywania nauczycieli, do mówienia, że właściwie nic nie robią, nie uczą, mają wolne całe 2 miesiące, mają wolne ferie, mogą sobie wyjeżdżać na wakacje z uczniami i jeszcze im za to płacimy. To skoro jest aż 20 tysięcy miejsc, to czemu ci ludzie nie wsiądą po prostu do tego pociągu, jakim jest polskie szkolnictwo i nie wiem, zaczną być nauczycielami, skoro nauczyciel tak dobrze zarabia, skoro nauczyciel ma tak lajtowe życie, tak prostą pracę, nic, tylko korzystać, zapisywać się, bo te wakaty to zaraz zejdzie, skoro to jest tak dobra praca. Następnym kryzysem jest to, że faktycznie polskie szkoły są zagrożone tym, że znowu przejdą na zdalne. I nie jest to spowodowane żadnym świrusem, tylko jest to spowodowane po prostu brakiem opału. Może się okazać, że szkół nie będziemy mogli ogrzewać, więc na początku sierpnia ministerstwo wprowadziło przepis, że jeżeli dyrektor nie będzie w stanie ogrzać szkoły, to taka szkoła będzie mogła przejść na zdalne. Pamiętam, w podstawówce nawet moja szkoła miała tak, że w zimę było po prostu na tyle zimno, że nie wyrabiali z ogrzewaniem tej szkoły, więc po prostu szkoła została zamknięta dla uczniów klas 1-3. Starsze roczniki musiały zostać. Tak to pamiętam. Następny problem polskiego szkolnictwa to jest nic innego jak religia. Jedni chcą, żeby była, drudzy chcą, żeby została usunięta. Sławomir Nitras nawet mówi, że trzeba w ogóle wypowiedzieć konkordat. Są ludzie, którzy twierdzą, że skoro mamy aż 90% społeczeństwa katolickiego, 90%, bo to są tylko ludzie ochrzczeni, a nie praktykujący, to jednak religia powinna być w szkołach z racji tego, jakie mamy główne wierzenie w państwie. Są osoby, i też jestem w grupie tych osób, które uważają, że religia powinna przejść do kościoła i powinna być tylko i wyłącznie dla chętnych. Albo po prostu zróbmy religię na zasadzie, że w każdym tygodniu mamy inną wiarę, albo w każdym miesiącu inną wiarę, no bo o to generalnie dzisiaj chodzi, że chcielibyśmy poznawać wierzenia i co tam u nich się dzieje, a niekoniecznie być indoktrynowani i możemy przez to bardzo szybko przejść do aktualnego podręcznika z hitu pana profesora Roszkowskiego, który nie jest moim zdaniem, a jak mój profesor twierdzi, żeby mieć zdanie, trzeba mieć doktorat, dlatego mogę powiedzieć Moim zdaniem profesor Roszkowski nie nadaje się jako postać do napisania podręcznika, którego miałbym uczyć historii i jest też właśnie to wszystko, co się dzieje aktualnie wokół tego podręcznika, powodem, dlaczego jestem coraz mniej zmotywowany, żeby być tym nauczycielem, bo po prostu nie mam zamiaru indoktrynować uczniów, bo moim zdaniem, jeżeli będę miał ich uczyć historii, czy będę miał ich uczyć teraźniejszości, to wolałbym im dać puste fakty i potem możemy wspólnie zastanawiać się, czy Amerykanie zrzucali demokrację na Wietnam i Koreę, czy jednak nie. Ale nie chcę, żeby to było napisane w książce. Amerykanie zrzucali demokrację. Jakby, no jest to postawienie przeze mnie już opinii i wdrażanie tej opinii uczniom, a na miarę XXI wieku szkolnictwie, żeby indoktrynować ucznia. Niech ten uczeń dostanie proste fakty, niech ten uczeń dostanie mapki, niech ten uczeń dostanie postacie, genezę konfliktu, podajmy mu bardzo łatwo i on już sobie wtedy w ten sposób dalej dojdzie. A kiedy nagle mamy sytuację, że mamy mu pokazywane jakieś wybory, mówimy o wolnych wyborach w latach 90. i mamy zdjęcie z 2015 roku. Spójrzmy w ogóle na postać pana profesora Roszkowskiego. To jest człowiek, który pisał bardzo dużo rzeczy o chrześcijaństwie. Profesor Roszkowski napisał kilka książek o chrześcijaństwie. Napisał książkę o tym, że Zachód upada tradycjom, kulturą. Napisał książkę porównującą Targowice do rządów <laughs> PO i PSL, gdzie twierdzi, że miał być liberalizm, to, czego nie znaliśmy od tak dawna. Wszyscy się cieszyli, a nagle się okazało, że rządy Tuska były okropne, że to było sprzedawanie się Niemcom, że to była walka z prawicą, próba zniszczenia patriotów, zniszczenia narodowców. No jeżeli mamy postać, która pisze w ten sposób i takie rzeczy, no to jakim cudem on może napisać podręcznik, który z definicji nie podrzuca opinii? Podręcznik ma być bez opinii, podręcznik ma podawać proste fakty. Ja jestem totalnie za tym, żeby krytykować to, co się stało, zwłaszcza że widać bardzo po ministrze edukacji, Że on forsuje ten podręcznik, że to jest dzieło, cały PiS forsuje to dzieło, mówiąc, że ta książka jeszcze nie miała swojej premiery takiej użytkowej, że jeszcze nie zaczęła się, bo to się dopiero teraz zacznie ten przedmiot, używanie tego podręcznika, a już cała Polska go przeczytała. No ale przeczytała go dlatego, żeby się z niego śmiać i moim zdaniem, gdybym był takim profesorem, gdzie pół Polski nagle śmieje się z mojego dzieła naukowego, to chyba bym się zakopał pod ziemię, no bo po prostu come on! Całe społeczeństwo twierdzi, że plotę farmazony. I może dla mnie one nie są farmazonami, no ale twierdzenie na stronie 200, dobra, to tam tu napiszę. Twierdzenie, że na tej stronie o in vitro, <laughs> to już w ogóle był kosmos, to już w ogóle gość odleciał. To okazuje się, że ta książka mogła być tak naprawdę na religię. Ja się dziwię, że my nie mamy jeszcze książek typu o naśladowaniu Chrystusa, która była napisana w średniowieczu. W szkole. Moi rodzice twierdzą, zwłaszcza moja mama, że nasze szkolnictwo to generalnie jest wyścig do powrotu do średniowiecza. Oczywiście średniowiecze na zasadzie, że to były te średnie wieki, prawda? Ale wiemy, że średniowiecze, takie sprostowanie, średniowiecze nie było ciemnymi wiekami czy średnimi wiekami, tylko po prostu chodzi o to, że no, idziemy w złym kierunku. No, już w ogóle porozmawiajmy chwilę o ministrze Czarnku. No to jest dla mnie kosmos, to jest dla mnie odlot, że taki człowiek jest ministrem. Powiem tak, jeżeli minister zajmuje się promowaniem jakiejś książki, jeżeli minister ostatnio powiedział, że seks dla... To jest w ogóle moim zdaniem seks dla przyjemności to upadek moralności, rozumiecie to? Więc mamy ministra edukacji, który jest bardzo, ale to bardzo nakierunkowany w jednym kierunku. To nie może pójść w dobrą stronę. Zwłaszcza w XXI wieku, kiedy szkolnictwo ma nam otwierać wszystkie drogi, ma nam pozwalać samemu odkrywać te wszystkie rzeczy, który to szkolnictwo dzisiaj ma nam tak naprawdę nie podawać czystych faktów, nie kazać nam się uczyć na pamięć, co cały czas jest robione w polskim szkolnictwie, tylko po prostu powiedzieć, tak to działa i teraz spróbuj sam to <laughs> domyślić się, dlaczego to działa. No nie ma lepszego sposobu niż prowadzić na przykład inżynierię wsteczną, bo tylko w taki sposób można się naprawdę fajnie i wielu rzeczy nauczyć. Kurde, rozgadałem się, jestem sam w szoku, że mi się tak dobrze udało gadać.
Przygotowałem sobie masę tekstu, scenariusza, a po prostu stanąłem przed kamerą, 12 minut już jest nagrywane. Po prostu gadam, gadam, gadam. Także widzowie, mam nadzieję, że ten film jest na pewno lepszy, znaczy ja mam nadzieję, ja wiem, że ten film jest lepszy niż poprzedni. Mam nadzieję, że również Wam się ten film podobał. Chciałbym jeszcze to bardziej dopieścić, także zaraz się zabieram za postprodukcję. I jeszcze kilka ogłoszeń, jak to się mówi w kościele. Jeszcze kilka ogłoszeń. Za drzwiami czekają ministranci. Nie no, bez przesady. Chyba będę zakładał Patronite'a, także w następnym filmie możecie oczekiwać informacji, że Patronite jest założony. Może już tutaj w tym filmie później podrzucę w opisie. No i co? No i lecimy dalej, do przodu. Dajcie znać, co sądzicie o tak długim czasie produkcji. Najlepiej piszcie na Instagramie, na DM-ach, dlatego że ja po prostu potrzebuję dużo danych. Ja jestem osobą, która potrzebuje dużo danych, analizować to, zadawać dziwne pytania i w ten sposób będzie mi najłatwiej domyślić się, dowiedzieć się, co trzeba poprawić. Także pozdrawiam.